Tutaj mamy czarny bez, tu jest taki duży krzak czarnego bzu i tutaj kwitną, właśnie jest czas kwitnienia. Zobaczcie, to są takie duże właśnie baldachy. Je można ścinać i zrobić z nich syrop. Zobaczcie, jak pięknie tutaj pyłek na nich widać. To przepięknie pachnie. No, o, na liściach też widać właśnie, jak się osypuje. Ten pyłek jest bardzo cenny, więc do takiego syropu nie możemy tych baldachów myć, więc yy, zamierzam właśnie zrobić taki syrop. Później, jak już te kwiatki opadną, to oczywiście tutaj na tych baldachach robią się kuleczki. I to będzie czarny bez, kulki, z których można zrobić na przykład sok taki, albo właśnie zaprawić na przeziębienie na zimę. Można zrobić też z tych kulek marmoladę. Różne rzeczy można z tego zrobić, więc na pewno tutaj zobaczycie w kolejnych filmach, więc muszę się pospieszyć, bo one już, no to jest idealny czas właśnie, żeby je zrywać. No i mamy dzisiaj naszą trampolinę, właśnie nam kurier ją dostarczył. Zamówiłam ją z Decathlona. O, więc bardzo fajnie. Robić syrop z zielonych młodych pędów sosny. Te już są troszeczkę za stare, więc troszeczkę się spóźniliśmy, ale równie dobrze można zrobić z tych niedojrzałych zielonych szyszek, które tutaj widzicie. Zobaczcie, jakie one są piękne. Ja jedną urwę, żeby Wam pokazać.
O, tak wygląda niedojrzała zielona szyszka. Z pełna żywicy. Ale pachnie, słuchajcie. I trzeba troszeczkę takich zielonych szyszek nazbierać, pokroić je, włożyć do słoika, zasypać cukrem i syrop na zimę gotowy. Kwietna łączka już posiana. Zobaczymy, będę Wam pokazywać, jak będzie ładnie rosła. Mam nadzieję, że wszystko ładnie nam wzejdzie. O. Co za cudaki z tych sukulentów tu. O, zobaczcie, jak rosną u góry i będą kwitły. Niezłe, co za cuda. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem na razie mamy takich dużych. Piana, no, kwietna łączka. Tu zobacz, te wszystkie nasionka.
Hmm?
O, tu będziemy mieli mega pole kwietnej łączki.
Duże. A co to?
Zobaczymy, czy urośnie.
Co to kwietna łączka?
No różne kwiatki, jak na łące, Michał. Maki, chabry, różne trawy, różne zioła.
Miks.
Taki miks, no. Zobaczymy, jak tutaj się ma nasza dynia przesadzona. Chodź, Michasiu. No dynia nasza, kilka sadzonek jest tutaj przesadzonych. Bo tam, wiesz, urosło za dużo, by nie miały tyle miejsca. O, tu mamy przy kompoście.
Nie wiedziałem.
Tak, tu jest jedna, druga i trzecia, żeby miały więcej miejsca. I czwarta dynia.
Jestem czwartą.
Tak. <laughs>
Już urośnięta, wyrosłem już.
Rabarbar też coraz większy. Zobaczcie, jakie ma liście. Tu jest moja ręka, a tu jest liść. Normalnie mogłabym sobie zrobić z niego spódniczkę. O, jeszcze porzeczki dojrzewają, nie zauważyłam wcześniej. Porzeczki dojrzewają. Super. Mm, uwielbiam. No i agrest, ale agrest jest jeszcze twardy. Jeszcze dojrzewa. Ojej, przepiękny jest agrest. O, marcheweczka jak urosła, nie wierzę. No po prostu też byliśmy tutaj trzy dni temu, nie no dwa dni temu. No dwa dni temu. Mamy już pięknie podwiązane pomidory.
Hmm.
Są już tak duże, że sięgają nam do pasa. Są podwiązane, żeby były wzmocnione, żeby pięknie nam rosły, żeby się nie przewracały. O, i mają już kwiatki, zobaczcie.
Hmm.
Ale jak pachną. Zapach po prostu liści pomidorów to jest nieporównywalny z niczym innym.
Pomidorami pewnie.
Po prostu tak pięknie pachnie.
Cudo.
No.
Uwielbiam tą szklarnię. <laughs> Pachnie w niej i po prostu jest bosko. A tutaj mamy jeszcze właśnie sznurki do podwiązywania. To jest taki um, naturalny sznurek, jakby taka dratew. Mega, mega naturalny właśnie do warzyw. Zobaczcie, jak się tutaj obkręca ogóreczek. To akurat jest ogórek. Też już pięknie kwitnie. I on akurat się tutaj oplata, nam ładnie jest podwiązany i będzie rósł do góry. O, a tu już mamy małe ogóreczki. Zaraz Wam pokażę, patrzcie. Tu jest końcówka kwiatu, a tutaj jest mały ogóreczek. A zobaczcie, tu jaka sprężynka. O, a tu jaki maluśki.
Wow, już jest ogórek.
Małe ogóreczki, zobacz tu jaki mini.
Mały ogóreczek.
Mhm. <laughs> Zobaczcie. Łubin przekwita. Przed chwilą, słuchajcie, tak naprawdę chyba w ostatnim nawet vlogu Wam pokazywałam, jak pięknie kwitnie. Ale to było, słuchajcie, trzy dni temu. O, już opadają mu płatki. Pięknie pachnie łubin. O, i zobaczcie, tu jeszcze został jeden różowy. A to wszystko, zobaczcie, tu to są nasiona. Oczywiście on się sam rozsieje, bo później to wszystko popęka z tych nasion. I się, mam nadzieję, rozsieje nam, więcej go będzie w całym ogrodzie. Końca lata, słuchajcie, przekwitną do końca i to uschnie, to one same się tutaj otworzą i te ziarenka będą suche w środku i będą się rozsypywać. No cudo po prostu. Zobaczcie, jak wyglądają pięknie krople deszczu na tych, na tych listkach. Moje ukochane malwy, zobaczcie, jakie one są duże. Ukochane malwy, to są po prostu cud natury, te kwiaty. Mamy ich tutaj w ogrodzie troszeczkę. Babcia zawsze miała tutaj w ogrodzie te malwy. I myślę, że jeszcze będziemy przez długie lata się cieszyć tymi pięknymi kwiatami. A tu mamy fasolę.
Zobaczcie, jak pięknie rośnie fasola. Później na jesieni będziemy ją wyłupywać z tych strączków i będziemy mieli własną fasolę na zupkę bądź na fasolkę po bretońsku. O, pięknie wszystko rośnie, naprawdę te burze i te deszcze dają dużo, bardzo dużo. Nie trzeba podlewać, co jest mega ułatwieniem. Tu winogrona. Yy, I wszystko rośnie, bo wiadomo, że podlewanie nie jest aż tak super jak deszcz naturalny, więc... O, tu cebula, zobaczcie. Dobra, więc my zaraz zjemy obiad. Yy, tak, słuchajcie, zjemy obiad. Później musimy zerwać truskawki, bo chcę zrobić dzieciom jeszcze, jak wrócę do domu, lody, a już mamy tyle dojrzałych truskawek, więc znowu musimy je nazrywać. Chcę urwać rabarbaru i muszę jeszcze zerwać szczaw. I później jedziemy, słuchajcie, do domu. Później jeszcze pojedziemy na małe zakupy. No a później oczywiście będziemy się dalej widzieć, bo chciałabym właśnie, żeby te filmiki były długie, żebyście mieli taki fajny odcinek, żeby usiąść sobie z herbatką, z kawką, z czymś do picia i pooglądać taki odcinek, który ma około pół godziny. Myślę, że to jest taka fajna długość, żeby zasiąść i się zrelaksować. Także my idziemy teraz jeść obiad. Ale mówię, w nocy była burza, więc one są całe w piasku, więc będę musiała je bardzo dobrze umyć, zanim zrobię dzieciom mm, lody. Ale naprawdę mamy dużo dojrzałych, więc musimy się tym zająć koniecznie.
O.
O, słoneczko wyszło.
Ale chciałem, ale nie. Wilgotna trawa. To taki śmieszny mały.
O, ale cieplutko się zrobiło.
To taki mały śmieszny. Chcę dmuchać?
Mhm. Mały.
Nie.
Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda tamta dynia. Jaka jest już duża.
<gasps> Miał dynię! Wiem, a zobaczmy, jak wygląda.
Nie wierzę.
No.
No nie wierzę, jak ona rośnie.
No ta dynia to...
Niedługo będzie już puszczać pędy i będzie tutaj ładnie szła po ziemi na dół.
Będzie, będzie...
Super.
Płytać się.
Nie, no tutaj rosną są. O, a te, co tutaj tak było ich pełno, to są tam przesadzone.
Mhm. Bę, bę, a za niedługo będą puszczać pe- pięty. Ej, co to, co to za robaczek?
Pędy.
A to znowu ten.
Nie wiem, co to za robaczek.
To znowu ten robaczek.
A.
Mhm.
Nie wierzę, no po prostu tutaj trzeba robić obchody. Za każdym razem jak przyjadę, bo tutaj się dzieją cuda. Tu mamy czarną porzeczkę. Piękną i bardzo smaczną. A tu mamy jedną poziomkę. Zobaczcie, tu jest jedna poziomka i ona ma już dojrzałe owoce. No nie wierzę. No nie wierzę w to.
Wiecie co, moje dzieci chyba nigdy nie jadły poziomek. Boże, jak pachną! Będę sobie obrywać bez szypułek, żeby mieć mniej pracy. Truskaweczki. Ale ładne truskaweczki. O, młody szczawik.
Jak wam mówiłam, pojechaliśmy jeszcze na zakupy, więc jeszcze nagram Wam szybciutko taki ym, food haul. Nie ma tego aż tak mega dużo, ale są tu rzeczy, które nam się pokończyły, które potrzebowałam. Mam nadzieję, że nie padnie mi bateria. Tutaj mam chlebek taki żytni, razowy. Tutaj Michała ulubiona rolada ustrzycka. Kupiłam chusteczki, worki do śmieci, masełko. Tutaj mam zapas mydła do rąk, bo już nam się kończy. Czarny bez. Tutaj mamy tak, taką wielką pojemność. Tu mamy, ile tu mamy? Litr. Dobra, słuchajcie, musiałam podłączyć kamerkę, bo oczywiście mi padła. Nie wiem, na czym skończyłam. Tutaj chyba Wam pokazywałam mydło do rąk, czarny bez. Tutaj mamy rukolę. Yy, tu jakieś worki, kupiłam masełko, roladę ustrzycką, mąkę, bo mi się skończyła. O, tu kupiłam taki fajny żel pod prysznic. On jest taki błękitny, perełki olejku, zapach kwiatów tiary, słuchajcie, mega pachnie, naprawdę. Tutaj dzieci sobie wybrały, nie, nie, to akurat jest Michał. <laughs> Michał sobie wybrał taki ym, ciasteczkowy, nie ciasteczkowy, akurat Michał sobie wybrał bananowy, a Nina sobie wybrała ciasteczkowy płyn do kąpieli. Tu mamy pastę, jakieś dropsy, yy, Milky Way, bardzo dobry. O, to jest y, też ulubiony przysmak Michała. On uwielbia te takie paluszki wypełnione tym sokiem y, pomarańczowym. Tutaj mamy paprykę taką dużą, okazałą. Puszka czerwonej fasoli. Tutaj mamy bułki. Kupiłam takie białe wino półwytrawne. Ładna tutaj naklejka. Myślę, że będzie ok, ale nawet w sumie nie wiem, jakie to jest winko, skąd. Portugalskie. Portugalskie winko. Bardzo ładnie tutaj się prezentuje w tej butelce. Jogurty naturalne. Tutaj mam duży ręcznik, bo już nam się skończył. Pomidorki, parówki, kolby kukurydzy. Tam mam chleb tostowy, słuchajcie, gąbki, chusteczki w opakowaniu, bo nam się skończyły. Wzięłam sobie takie małe opakowanie, oczywiście sushi. Tutaj mam dwa opakowania tych bułeczek i trzy opakowania hamburgerów wołowych, bo ostatnio robiłam właśnie te hamburgery i były tak dobre. No i tutaj jeszcze, słuchajcie, wzięłam sobie taką porcję zupki. Taka duża porcja, jakaś nowość, wcześniej tego nie było. No więc tak chyba, słuchajcie, to by były wszystkie nasze zakupy yy, na dzisiaj. Słuchajcie, czy to wszystko? To wszystko chyba. Tak, tutaj jeszcze mam papier. No, to by było chyba. Jogurty zaraz będę robić lody dla dzieci truskawkowe z tych truskawek, które zerwaliśmy, więc